Witamy Państwa po krótkiej przerwie, a nawet trochę dłuższej na serwis informacyjny. E, wracamy. Trzecia część programu Galaktyka Pomerania na żywo z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Magda Suchodolska.
I Sandra Myszkowska, witam Państwa bardzo serdecznie i tak jak zapowiadaliśmy przed przerwą, będzie troszeczkę luźniej, będziemy rozmawiać na początek o muzyce, a wszystko za sprawą Grzegorza Czerkasowa, przepraszam, czyli D J Twister, D J i producent przede wszystkim, tak powinniśmy przedstawić.
Nieustannie.
Witamy serdecznie.
E, tak, witam wszystkich serdecznie. E, głównie D J-em jestem, tym się głównie zajmuję, ale dodatkowo też produkuję muzykę, różne takie rzeczy związane, wszystko z muzyką ogólnie ogarniam.
No i warto wspomnieć, że zajmujesz się tym od kilkunastu lat. To chyba trudne, żeby utrzymać się w tej branży, w branży rozrywkowej przez kilkanaście lat. A właściwie właśnie, czy to trudne, bo tak na pierwszy rzut oka pomyślałam, że, że to może być trudne, bo co chwila mogą się pojawiać nowe nazwiska, wiadomo jaka ta branża jest, a z drugiej strony może to ułatwia, bo na pewno masz już, masz już wyrobioną markę i to wiemy.
No nie wiem, ja nigdy jakoś tak e, nie doświadczyłem tego, żeby mieć jakieś problemy związane z tym, że jestem D J-em, że, że nie wiem, że nie, nie mam się z czego utrzymać czy coś takiego. Wydaje mi się, że jak ktoś ma e, bardzo jakąś taką rozbudowaną pasję związaną z muzyką i robi to, naprawdę się na tym skupia i ma jakiś tam talent i, i jakieś takie zacięcie, to mi się wydaje, że da radę. No ogólnie bycie D J-em bardzo często jest związane z, z jakimś takim e, hulankowym trybem życia i nie wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że też praca jest ważna i może dlatego odpadają. Ja cały czas pracuję, robię produkcję, gram imprezy, jeżdżę po Polsce, także
A w
No właśnie.
żyję z tego.
jaki sposób to na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat to D J-owanie się zmieniło? To znaczy, jeżeli chodzi o sprzęt, który wykorzystujecie, jeżeli chodzi o to, o to w ogóle kim jest sam D J na imprezie?
No D J to jest osoba, która prezentuje utwory muzyczne, można tak powiedzieć.
Tylko puszcza muzykę?
E, natomiast e, o kunszcie D J-a świadczy to, im bardziej skomplikowane jest to, co robi. Jeśli ktoś puszcza po prostu play and stop, no to trudno to nazwać bycie D J-em, to jest puszczacz muzyki. D J głównie, e, mm, główne jego zadanie to jest miksowanie utworów ze sobą. No to, to musi potrafić, bo jeśli tego nie robi, to nie wiem, czy nigdy nie będzie znanym D J-em. E, najlepiej, jeśli robi jakieś własne remiksy i produkcje, sam produkuje muzykę. E, no i jeszcze dodatkowa technika miksu jest ważna.
Dobór utworów, e, układanie ich w secie, budowanie napięcia, to wszystko jest ważne.
Czy,
Można mieć te same, te same piosenki, a jedna osoba to zagra tak, że będzie fajnie, a druga tak, że będzie niefajnie. Także to też jest umiejętność.
czy bycie D J-em to jest jakaś moda, tak jak obserwujesz młodszych kolegów, którzy na przykład dopiero co wchodzą na rynek? To jest taka moda, wow, na bycie D J-em, jakiś prestiż, jestem D J-em.
No jasne, jasne.
I, I czy oni rzeczywiście są w stanie utrzymać się na tym rynku? Jeżeli nie, to dlaczego? No bo po pierwsze mają jakieś chyba stereotypowe myślenie, jeżeli chodzi o bycie D J-em, tak jak już powiedziałeś o tym hulaszczym trybie życia.
Tak jak mówię, to jeśli komuś na tym zależy, ma talent i zacięcie, to da radę. Mi się wydaje, że na pewno no, są plusy i minusy bycia D J-em. Plus jest taki, że wiadomo, splendor. Fajnie na imprezach, praktycznie praca polega na tym, że człowiek się bawi, więc to jest super praca, nie? Natomiast e, są też jakieś takie e, gorsze elementy, tak jak mówię, trzeba e, samemu sobie narzucić dyscyplinę. To jest bardzo wolny zawód, to już nawet nie jest wolny, to jest bardzo wolny zawód i no i też minusem jest to, że, że bookingi też nie zawsze są takie regularne. Trzeba dbać o to, żeby trzymać poziom, trzeba być na bieżąco ze wszystkim, żeby nie odpaść, no, żeby dawać radę. No i coś trzeba, trzeba coś więcej robić niż tylko puszczać utwory.
Młodzi depczą po piętach, młoda konkurencja, świeże umysły, bardziej pomysłowi, kreatywni. Czujesz oddech na plecach konkurencji?
Szczerze mówiąc, jest, jest, nie, mi się wydaje, że nie.
Czy wy ze sobą jakoś nie konkurujecie?
D J raczej ze sobą nie konkurują, ewentualnie czasami może być tak, że, że różne kluby, wiadomo, bo to jest, to jest, to jest biznes, nie? Też mogą ewentualnie ze sobą konkurować. No ale, ale z tej konkurencji, z, te, z, te, z tego konkurowania, że tak powiem, e, może dużo fajnych rzeczy wynikać. Wzrost poziomu imprez, w ogóle nowe pomysły.
Same plusy.
A jak wyglądała e, twoja kariera, jak ona się rozwijała? Co uważasz za swój największy sukces?
Mój największy sukces? Hmm, chyba to, że, że jakby cały czas y, gram dużo imprez i to, że moje produkcje zaczęły się sprzedawać na całym świecie. To jest, to jest coś, co ja bardzo, co mi się bardzo podoba i, i jakby mam odbiorców na całym świecie, bo sprzedaję przez internet utwory i widzę, jak ktoś tam ładnie rozchodzi. I to jest naprawdę, to jest duża satysfakcja.
Z kim współpracowałeś? Z, z której współpracy jesteś najbardziej dumny?
Eee, współpracowałem głównie z polskimi raperami ze Szczecina z Łoną bardzo długo. Jeździłem na koncerty, nagrywałem skrecze. Ogólnie bardzo długo współpracowaliśmy. Cały czas współpracujemy, cały czas coś dogrywam na jego nowe produkcje. W tym momencie współpracuję z, z P M M, z takim zespołem ze Szczecina, a wcześniej to chyba ze, z prawie wszystkimi w ogóle raperami, muzykami, znaczy muzykami może nie, ale z raperami bardziej jakimiś tam znanymi to chyba współpracowałem, z tego co pamiętam. Trudno mi teraz sobie przypomnieć, bo to są No są no, duża ilość artystów. Z Ostrym, nie wiem, z Góralem, no ze wszystkimi praktycznie.
Wcale nie tak skromnie ci powiem, <laughs> bo to rzeczywiście szeroka paleta różnych y, twórców, artystów, czyli tak naprawdę no, doświadczenie niesamowite, a drodzy Państwo, my tak naprawdę się też tutaj spotykamy i mamy okazję gościć y, Ciebie u nas y, w programie, ponieważ y, w Elefanku y, trwa cykl imprez, y, na których właśnie gościsz, no i tam też prezentowany jest mash-up. Co to takiego?
To znaczy jakby em, główną myślą przewodnią tych imprez jest mash-up, czyli, e, czyli jeden utwór, który zawiera w sobie różne utwory, taki kolaż muzyczny, coś w tym stylu. E, natomiast to się przekłada jakby na całość setu. E, od czarnej muzyki przez dancehall, później trochę breakbeatów, nawet rockowe remiksy, e, popowe. Wszystko jest, w, jakby cały set opiera się na, na mieszance praktycznie każdego rodzaju muzyki. Także to jest właśnie, o to chodzi w mashupie.
Tak się da, jak, jak, jak ludzie to odbierają, jak reagują na tę mozaikę, zmianę?
No bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze reagują i ja już tak gram już od, od, od długiego czasu. Kiedyś grałem praktycznie tylko czarną muzykę, natomiast w tym momencie miksuję prawie wszystko, co mi się podoba i wszystko da się zmiksować. Sprzęt jest teraz taki, technika pozwala na to, że jeśli ktoś jest chociaż trochę kreatywny, trochę posiedzi nad tym, porobi własne przeróbki utworów, to może wszystko ze wszystkim zmiksować i jest szał na parkiecie.
Co piątek w Elefanku serdecznie zapraszamy.
Tak.
A my mamy dla Państwa wejściówki. Dwie wejściówki właśnie do klubu Elefunk, to jest minus jeden trzynastu mus. Szanowni Państwo, pytanie konkursowe brzmi, jak nazywa się najbliższa impreza organizowana przez D J-a Twistera w Elefanku?
Nie mówimy.
Nie podajemy odpowiedzi, bo
<laughs>
Ja nie, nie chciałem powiedzieć, tylko może jak się nazywa cykl imprez. O,
cykl imprez
Cykl tak.
cykl imprez.
będzie bardziej, bardziej szczegółowo. Szanowni Państwo, prosimy o odpowiadać na naszym Facebooku. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Galaktyka Pomerania.
Ja mam jeszcze takie pytanie, bo my same jesteśmy jeszcze studentkami i przeważnie gdy mówi się o imprezach, mówi się no przede wszystkim o tych, których, którzy się bawią, którzy tańczą. Ja jestem ciekawa, jak e, młodzież, no i też osoby starsze bawią się. Czy Szczecinianie potrafią się bawić, potrafią się dostosować do takiego miksu, do mozaiki? Czy jesteśmy...
No jasne, oczywiście.
W Szczecinie dobrze się gra?
Bardzo dobrze się gra w Szczecinie. Nigdy w Szczecinie nie miałem problemu z graniem imprez. W końcu to moje miasto. <laughs> Tak.
Moje miasto Szczecin. Dzisiaj o tym Szczecinie było bardzo, bardzo dużo. Państwa zapraszamy do udziału w konkursie. Serdecznie dziękujemy za wizytę w studiu. D J Twister był naszym gościem.
Ja również bardzo dziękuję.
A teraz, szanowni Państwo, to wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku Galaktyki Pomerania. Magda Suchodolska i Sandra Myszkowska prowadziły dzisiaj odcinek dla Państwa.
Tak, to byłyśmy my.
Kolejny, kolejny odcinek już w środę. Ruszamy o siedemnastej. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.